Szanowni Państwo, witam na kanale sześćdziesiąt trzy czterysta dwadzieścia jeden w kolejnym odcinku programu Tak nie powinno być. W dniu dzisiejszym jestem w Chynowej, dostałem zgłoszenie, aby poruszyć temat pewnej drogi. Ciekawostka jest taka, że Chynowa być może to jest jedna albo jedna z nielicznych, w której nie ma w ogóle nazw ulic. Tu jest po prostu Chynowa siedemdziesiąt osiem, Chynowa sześćdziesiąt pięć, Chynowa czternaście, Chynowa dwa i tak dalej. A mam pomysł na nazwę ulicy właśnie, o której dzisiaj będziemy rozmawiali. Ulica Błotna. Mogłaby się tak spokojnie nazywać. To jest właśnie kierunek nazewnictwa ulic w naszej gminie, taki przeważający. No i właśnie dzisiaj kilka słów o ulicy Błotnej. Zapraszam. To sprawa wygląda w ten sposób, że mieszkańców tutaj się zbiegło dosyć sporo, ale tak naprawdę nikt nie chce nic powiedzieć do kamery. Zastanawiam się, dlaczego tak jest. Myślę, że to jest właśnie błąd. Warto o pewnych rzeczach mówić, warto, aby za tymi słowami właśnie no, stały konkretne osoby. Szanowni Państwo, jestem w tym momencie w Chynowie. Ulica za mną to jest historyczna ulica, to jest druga z najstarszych ulic w Chynowie. Ona prowadzi tutaj z szosy głównej, która prowadzi do Bogu-, Boguchwałowa w stronę kościoła i szkoły, to za moimi plecami. W tym momencie jest tutaj niezły, mm, niezłe bagno, to znaczy trudno jest tutaj tak naprawdę przejść.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
No panie Andrzej, może pan się przyjść wypowiedzieć na temat drogi naszej?
No.
Na naszej drogi kochanej. No.
No niech pan przyjdzie, porozmawiamy do kamery, będzie pan sławny w gminie.
Nie, to tak, nie, nie, pan nie wpuści bez pana zgody. Ale ogólnie niech się pan wypowie, żebym nie była sama.
No to, no to widać, widać co jest, nie? Yy, od kilku lat się męczymy, żeby coś było zrobione. Tu jest, starano się ta droga, w którym roku robiłaś? Podpisywali mi, żeby ta droga była zrobiona.
Dwa lata temu, nie?
Albo trzy.
Albo trzy, no coś takiego, no.
Trzy, trzy lata temu było tej, ta, ta droga.
Tak, tak?
Tak, tak, o,
Składaliście pismo gdzieś, tak?
Tak.
tak, do, do gminy, do gminy.
A, do gminy.
Sołtys, zam, sołtys mi to podbił, potem dzwoniłam znowu o tą drogę, to z gminy usłyszałam, że nasz sołtys nie widzi konieczności zrobienia tej drogi.
Aha, nie widzi w ogóle.
Nie widzi.
Właściwie to ta droga, nie? To jest rów. Bo rów nie spełnia w ogóle żadnych, żadnych wymogów, bo, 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 bo skarpa jest wyżej jak...
Wymogów. Wie pan co? Y, tam dalej, jakby pan jechał, to pan zobaczy, jakie są rowy. I zrobili tylko parę tych rowów, a od połowy stanęli i oni już nie widzą potrzeby zrobione, a one są tak zarośnięte, że jak pan podjedzie, to pan tam, tam.
No ale mówię, że droga jest niżej od rowu, no.
Mhm, mhm, mhm. A po...
Droga jest niżej od rowu. To jest, ta droga jest rowem.
A po... Oho, oho.
Bo wszystka woda z pól czy z tego leci na drogę, a przez, do rowu nie przeleci.
Leci na drogę. Czyli można powiedzieć, że ten rów to jest taka trochę sztuka dla sztuki.
Fikcja.
Tak.
Tak, to jest fikcja.
Aha, no.
Niech pan kamerę teraz obróci w tamtą stronę. Tam jest pobocze wyżej jak droga.
Pobocze jest wyżej niż góra. No to tutaj nie ma szans, żeby woda do tych rowów trafiła.
Cała droga idzie ulicą.
No.
Gmina, gmina nie ma pieniędzy na to. My dwa lata temu do gminy pismo wysłaliście.
Mhm.
Pół wioski się podpisało, co jeździ drogą.
Oho.
Mało, powiem panu inny numer.
No.
Teraz to robili drogę na cmentarz.
No, no wiem, tam, tam jedzie.
Niech, niech sobie, a wie pan, gdzie jest gminne na Łąkach? W takim lasku?
Gdzie to jest?
Gminna ziemia, gminny las na Łąkach, koło Tadeusza Brodziaka.
Nie, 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 nie.
To ja panu wytłumaczę.
Nie, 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 ja nie jestem stąd.
Niech pan jedzie zobaczyć, ile tam kamienia leży wywiezionego. Ludzie sobie wożą przyczepami i podwórka utwardzają.
Oho.
A oni stąd wywieźli tam, zamiast tutaj wysypać przykładowo drogę.
Oho. Tak to wygląda. Dzień dobry. Jak się chodzi po tym błotku?
No fajnie, no kurde, nie wiem teraz gdzie iść.
A gdzie pan się wybiera? Do sklepu, do G S u? Ja zdaję sobie sprawę z tego, że to nie jest tak hop siup pobudować drogę, ale tak sobie myślę, że być może są jakieś inne, inne sposoby na to, aby drogi, na które nie ma w tym momencie funduszy, aby zrobić tak, jak powinny one wyglądać, zrobić je nieco inaczej. Wyasfaltowanie tego, no to, to myślę, że to idzie naprawdę w grube setki tysięcy, miliony pewnie złotych. Ale według mnie warto myśleć o tym, żeby mieć plan utwardzania, przygotowywania tego typu dróg na najbliższe, nie wiem, dwa, trzy czy cztery lata, tak aby po tych czterech latach, kiedy środki pieniężne się pojawią, aby można było zrobić tak, jak to powinno wyglądać. W tym momencie moją taką opinią to jest to, aby przede wszystkim te, te rowy rzeczywiście oczyścić i udrożnić. To jest w pierwszej kolejności. Z drugiej strony, czy druga sprawa, to pomyśleć o tych poboczach, aby, aby one nie były wyżej niż główna droga. No i, yy, i rzeczywiście yy, samą drogę wykorytować i wysypać tłuczniem, tłuczniem betonowym. Ja sobie tak myślę o tym betonowym, ponieważ wydaje się, że jeżeli tona na przykład z takiego tłucznia kosztuje około pięćdziesiąt złotych, no to nie jest to wielki koszt. A myślę, że to jest to na tyle twardy i, i mocny materiał, że, że w takim wykorytowanej drodze e, to by się, to by się sprawdziło.